Cześć, ja jestem Damianoss, a to jest pierwszy odcinek serii theHunter: Call of the Wild, czyli po prostu jest to najzwyklejszy symulator myśliwego. Yy, gra jest kontynuacją wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku gry theHunter, która była modelem free to play, ale niestety była przepełniona wręcz wszelkimi tam różnymi mikropłatnościami. Yy, w tą część miałem okazję grać jakieś bodajże niecałe dwie godziny, tam wbiłem chyba trzeci albo czwarty poziom, ale postanowiłem, że nagram z tego serię, więc zacznijmy sobie nową grę. Zobaczmy sobie krainę jezior, będzie ciekawiej.
Ah, you made it here in one piece. Welcome to the untamed wild. Name's Colton Locke, but everyone calls me Doc. I'm the warden up here, and I know just about every nook and cranny of this place. I heard this is your first time in the Pacific Northwest and Lake District. Well, this here's the best hunting reserve you'll find in a hundred miles. I've been hunting here my whole life, and I still don't get tired of this place. Go ahead, look around. There's a lot to discover around here, not just the big game.
No i zaczynamy.
Let's see what you can do.
I tutaj...
Try to find an animal track around here.
A idź. Mamy wszelkiego tutaj rodzaju dzienniki. To jest nasza mapa. No muszę przyznać, że nawet fajnie to wygląda. Ten jest bodajże sto trzydzieści mil kwadratowych. Kurczę, nie wiem, nie, nie chcę walnąć babola jakiegoś. Ale dobra. Może... O, wszystko mi się zresetowało. Fajnie, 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 super. Yy, będę chciał się rozwijać pod łucznictwo, od razu mówię, bo łuki mnie tutaj strasznie kręcą, nie wiem czemu. Choć może być to naprawdę ciężko, jeśli o upolo-, jeśli chodzi o upolowanie jakiejkolwiek zwierzyny. Ale wiadomo, że trzeba zaczynać zawsze od zera, więc pójdziemy sobie na początku na sztucery. Yy, tutaj Mamy tu mistrza pochodów i mistrz zasadzek. Można sobie jakiego, wszelkiego rodzaju zasadzki robić, tym podobne. Niestety ja raczej nie będę, znaczy może w późniejszych odcinkach, ale to może bardzo późniejsze, jak się tutaj rozwinę bardzo. Sobie te zasadzki będziemy jakoś tu w miarę jakoś tam zakładać. No ale dobra. E, chciałbym jakoś mniej więcej tutaj coś już porobić. I jedziemy. <coughs> Znajdź trop. I co najlepsze jest w tej grze? Bardzo mi tutaj w grze zaimponowała grafika, która wygląda no według mnie bardzo ładnie. Optymalizacja tutaj jakoś mi tu nie nawala, choć niektórzy narzekają, że ona jest troszeczkę taka szwankująca. Yy, I przede wszystkim jest pozbawiona mikropłat-, wszelkich mikropłatności.
There's no shortage of ways to earn money as a hunter.
Płacimy raz,
No shortage of ways to spend it either.
czyli płacimy raz, jesteśmy pozbawieni już y, dodatkowych opłat, na przykład tam za licencje jakieś, czy coś tego stylu. To jest właśnie fajna sprawa.
Listen, did you hear that? Calls are really helpful when locating an animal.
Kojot. I zobaczymy. Gra może minimalnie jest troszeczkę pobagowana z tego, co zdążyłem zauważyć,
There are times when you'll want to be moving fast out here, but not when on a hunt.
gdyż po trafieniu zwierzyny ta zwierzyna jakoś tak się dziwnie zachowuje.
The animals will hear you coming a mile away.
Jakoś ją tak, jakoś tak dziwnie wykrzywia. <laughs> Jakieś takie...
Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen.
Zwierzynka jest gdzieś bardzo blisko, z tego coś mi się wydaje. No, dokładnie. Kurde, strasznie hałasuje. Ale to jest właśnie to, że... To jest chyba to.
Mm.
Careful. The underbrush can be a bit noisy this time of year. If an animal hears you approaching, you better believe it'll turn tail and run. Or worse.
O fuck. Ale żem teraz odwalił manianę. <laughs> Haha. Pomyliły mi się klawisze. Po prostu fantastycznie. Dobra, zobaczmy jak to. Mhm.
There should be a track nearby.
Dobrze, może pójdźmy po tropach, bo no gdzieś jest na wprost mnie chyba, mi się coś tak mi się wydaje właśnie. Znaleźliśmy trop. Mhm. Podobno w tej grze są jakieś wątki fabularne. Bardzo mnie to właśnie ciekawi.
Hmm. Sounds like Richard's gonna need a helping hand.
O właśnie. No.
Sorry, we got this full-blown survivalist fellow living out here all year round. Richard Hope. He got in a bit of trouble, it seems. I can fill you in on the details later.
No tutaj niestety będzie z tym. O ho ho! Coś lepszego. No dobra, może sobie tego kojota podarujemy. To jest właśnie to, że napotykamy jakiegoś liska czy coś, no to dobra, no polujemy to, co mamy właśnie teraz, no możemy mieć na widelcu, ale jak na przykład coś się odezwie, jakiś jeleń, coś, jakaś większa, jakaś grubsza rybka, prawda? To właśnie gra nas zachęca, żebyśmy spróbowali zapolować na coś większego. Przynajmniej w moim przypadku.
Coś może wyciągnę spluwę. Przeładowywać nie trzeba. Wydaje, że właśnie w tej grze te jelenie to tak gustują właśnie w takich choinkach, w takich lasach. Od razu mówię, że o myślistwie nie mam, no nie mam byle jakiego pojęcia, tak? Jestem totalny... Ach, aś ten kojot. Mm, więc po prostu nie zdziwcie się, jak zobaczycie, jak trafię na przykład nie zwierzę, a na przykład trafię w drzewo, nie? <laughs> No, no ale myślę, że aż tak źle to nie będzie. Kojot. Co mnie ten kojot obchodzi? O, właśnie. Hm. No przecież wiatr wieje w tą stronę, a nie tam. Nie gadaj, że ucie. Nie, bo... Oczywiście na shift wstrzymujemy sobie oddech. Dzięki czemu ten celownik nam tak nie wariuje. Możemy spokojnie jakoś tak przez chwilę go ustabilizować. No i kurczę, był ten jeleń. Oj, mamy jakiś tutaj obóz. W obozie możemy kupować wszelkiego rodzaju bronie, regenerować zdrowie.
There. Use your binoculars to get a closer look.
No i trafiłem go, ale...
Nie chodzi mi o odchody, no przecież. Powierzchowna rana, o kurczę. Ciekawe, jakie będzie tempo krwawienia, bo tak trafiłem go, nie, nawet go nie zauważyłem, on mnie prędzej wychwycił.
Be sure to aim for its vital organs.
Ha, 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 ha!
Hard lung shots mean quicker kills, less painful.
Ha! No cóż.
Gentle now. Take a deep breath and steady your aim.
No, yy, tego nie przewidziałem, że coś takiego mnie spotka w tej grze. No cóż, gdyby nie te krzaczki, to nie, upowa- nie upolowalibyśmy naszej zdobyczy.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
Ale żem trafił. O rany, no ja wiedziałem, że tak będzie. No bardzo łatwy. Jakiś samiec. O, nieźle. <laughs> Wnętrzności. No dobra. Więc mamy pierwszą zwierzynę upolowaną. Teraz weźmiemy sobie punkt obserwacyjny. No cóż, dziwna sytuacja. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim, że po prostu zwierzynę zatrzymały krzaki. No ale cóż. Mam nadzieję, że to naprawią. Bo to nie wyglądało dość fajnie. <clears throat> I mamy odwiedzić sobie punkt obserwacyjny. Mm, hmm, hmm. Na razie to jestem w dupie, brzydko mówiąc. Może pójdźmy tutaj. Ale muszę przyznać, że ta grafika nawet fajnie wygląda. No wszystko pięknie, ładnie. A, tam jest jakiś punkt obserwacyjny. No dobra. Czeka nas troszkę chodzenia niestety. No na...
Getting your feet moving, I see. Just remember to take a breather before shooting anything.
O właśnie. To serduszko to jest nasze tętno. Jak będziemy biegać, to te tętno będzie rosnąć. Przez co nam to nie będzie mm, sprzyjało w celowaniu, prawda? No widzimy, że on tutaj, ten celownik nam wariuje. Pierwsze chyba dwa, trzy odcinki to będzie czysto taka gadanina i to, i to, że upolowaliśmy tego jelonka, to... Hmm. Myślę, że to dopiero początek, że to...
Bo tak jak mówię, gdzieś tam było. Ale naprawdę grafika jak dla mnie bardzo fajna. Mi się na przykład podoba. Nie spodziewałem się wręcz, że coś takiego tutaj twórcy zaprojektują. Choć bodajże oni tam się chwalili nowym silnikiem, bodajże jakimś graficznym, czy coś takiego. <clears throat> Już nie pamiętam za bardzo. O kurczę. Znowu jeleń. Tam go nie ma czasami? Nie. No byśmy jeszcze jednego ustrzelili. Tam pewnie ich będzie legowisko. Albo nie, jakiś, nie wiem, skalniak czy coś, nie wiem. No teraz? No to była akurat bez sensu akcja. Ach, dobra, nie. <laughs> Nie, nie. Na razie może pójdźmy pod ten punkt obserwacyjny. W tej grze są nawet żubry, wyczytałem, znaczy nie mam wersji pudełkowej, od razu mówię, mam yy, <clears throat> edycję cyfrową kupioną na Steamie. Tam kosztuje bodajże sto dwadzieścia czy sto trzydzieści złotych. Jak dla mnie opłacało się. Gra jeszcze ma tryb wieloosobowy, ale może tryb wieloosobowy yy, sobie przetestujemy później. Jak już trochę zdobędę doświadczenia, jakieś uzbrojenie może nawet pokupuję, bo mi się wydaje, że tryb wieloosobowy opiera się na zapisie z trybu dla pojedynczego gracza, tak, że cały nam profil przechodzi na wieloosobowy i on po prostu wczytuje poziom i wszystko, a przecież ja nie będę na wieloosobowy ze sztucerem wyłaził, bo to po prostu jest bez sensu.
W drugim odcinku postaram się
Would you look at that view? Never gets old, I'm telling you. From up here, you can see a lot of great hunting spots in the area. Valmont's not only where Hope set up camp, it's also famous for the railroad bridges along the old North Pacific line. Keep an eye out for them if you can in between blacktail hunting.
granie.
Or why not use them as vantage points? I once bagged a whitetail from the Roonachee Bridge. Be sure to stop by one of the outposts.
No jest to, że
You can find pretty much anything you need there.
mm, i właśnie o, mamy nowy poziom. I co najlepsze, dzięki tym wieżom obserwacyjnym bodajże odkrywamy dany obszar i ma zaznaczone jakieś znaki zapytania, które możemy na przykład odkryć, no, gdzie w tych znakach zapytania możemy odkryć jakieś legowiska, czy na przykład wieczorami to tutaj na przykład na tym danym znaczku zapytania jelenie tam bodajże śpią, czy coś takiego. To jest właśnie fajne. I teraz co? pięć minut znowu złażenia na dół, żeby znaleźć obozowisko. Dobra, zrobimy to. I nie dokończyłem. W następnym odcinku myślę, że jeszcze sobie na coś bardziej popolujemy. To będzie już takie bardziej obfite te polowanie. Że w drugim odcinku to tak będzie troszkę na bakier może z tą fabułą, ale też może pociągniemy tą fabułę lekko może do przodu. Yy. Teraz spróbuję dotrzeć do... Ale kurczę, naprawdę to pięknie wygląda. Nie wiem, czemu tak tą grafiką się jaram, bo może jedni uznają, że są lepsze. No i co z tego, jak mnie teraz pitnie? Nawet nie wiem, gdzie on jest. Dobra, idziemy do tego obozu. Znowu jakiś zielony. O kurczę. No. Właśnie na takie upadki coś tracimy zdrowie. Ale zdrowie możemy regenerować właśnie w obozowiskach. Robiąc sobie drzemkę.
Miałem już okazję polować, ale to akurat była, to był wieczór. To jeszcze nie była noc, tylko wieczór i fajnie to wygląda. Na L mamy latarkę, a ona, ona nie działa. A nie, działa. Jest taki, taki bardziej jaśniejszy był tak jakieś światełko na trawce. I naprawdę w nocy wydaje mi się, że jest o wiele lepiej, choć jest tak ciut minimalnie i strasznie, bo raz miałem małą taką zadymę. Spotkałem boże, bodajże jakieś dwa mulaki czy coś, no i mm, raz strzeliłem, to nagle wyskoczyło dwu, jakieś, dwa jeszcze jakieś mulaczki z krzaczków. Jeden buchnął we mnie, nie wiedziałem, co się działo. Troszkę się przestraszyłem, więc y, troszkę się mi zabrało zdrowia. Ale właśnie chodzi o to, że zwierzyna może się broniła. Nie wiem, czy to jakiś bug był, czy coś, że ona tak zaczęła popierdzielać. <laughs> Ale to, no, byłem zaskoczony i się trochę lekko przestraszyłem. Co ty pierdzielisz? To nie jest obozowisko? O kuźwa, no bez jaj. Ej, ja tu zacząłem. O luju, dobra. Mhm. No to teraz będą jaja. Tak się cieszyłem. No cóż. Mm. Hm. <coughs> No cóż, trudno. <laughs> Naprawdę piękne widoki, muszę przyznać. Teraz pełne skupienie. O rany, ja już, a już myślałem, że kurczę znajdę ten, obozowi-, ten obozowisko, ale pomyliłem się.
Kurczę, teraz będę tego szukał. Kurde, jest. Może do świąt. O rany. Oczywiście jak dotrzemy do obozu, kupimy sobie dużo amunicji. Żeby potem nie było. Jak chcę strzelić, a tu pusty magazynek. Bo już raz tak miałem. Po prostu nie zauważyłem, że nieoczekiwanie mi zabrakło amunicji. Najpierw to musimy znaleźć obóz. Ale dobra, na koniec sobie zapolujemy. Co tam jest? Jakiś wór? Czy co? Jakiś znak zapytania zasłania. Co to? Ej, to ja to pierwszy raz widzę. Aha, to jest ta ambona chyba, czy ambonka. Mogę to sobie wbudować. No, ale lipa. Ale lipa. W grę polecam grać w słuchawkach, bo wtedy yy, można mniej więcej wiedzieć, z której strony zwierzyna się znajduje. Ale kurde, musisz być moja, nie? Czy mój? Cholera wie. No i co?
It's bleeding, so that's a hit.
O kurde!
Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far.
Ile tam było? Tam było dwa chyba, dwie, dwie sztuki chyba. No dobra. Wytropimy i kończymy odcinek. I co? Uuu. Trafione w organy wewnętrzne, czyli może gdzieś paść. Średnie. O, czyli gdzieś niedaleko będzie. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie zaatakuje. <laughs> No, biegnie, biegnie. Mamy ślady krwi.
Pięknie. No to takie polowanie w tym odcinku. Mogę zejść do udanych. Najlepiej, ja myślałem, że najlepiej polować w głowę. Niestety tym, tą amunicją, no mm, to, to... Myślałem, że coś idzie, o Jezu. No właśnie, najlepiej polować organy, we, znaczy Boże, tra, yy, trafiać organy wewnętrzne niż w głowę, bo takimi pociskami to chyba raczej nic na razie nie zdziałamy, ale potem myślę, że to się zmieni.
Hey, you're catching on quickly.
Co ty nie powiesz? Dobra, to byłoby na tyle. W następnym odcinku zajmiemy się <clears throat> szukaniem obo-, obozowiska i może dalszymi polowaniami. No, na pewno będzie coś polować. Tutaj widzimy, że się udało pięknie. Już myślałem, że tutaj coś jeszcze leży. <laughs> Dobra, to na chwilę obecną byłoby na tyle. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, ewentualnie suba. I to byłoby na tyle dzisiaj. Więc do następnego. Cześć!